Za pomocą współrzędnych można umieszczać przedmioty w wybranych miejscach na scenie. Ekran, współrzędna X Y trzynaście przecinek jeden, czyli czternasta kolumna, drugi wiersz. Należy pamiętać, że w Baltim numeracja wierszy i kolumn zaczyna się od zera. Zostanie przydzielone do tego miejsca z banku przedmiotów zero chmurka. Ekran, współrzędne X Y cztery przecinek cztery przydzielone zostanie do tego miejsca żabka, czyli piąta kolumna, piąty wiersz. Na końcu zatrzymamy czarodzieja. Sprawdźmy działanie programu.